Przyjechaliśmy dzisiaj do Grudziądza na 38. Międzynarodowy Bieg imienia Bronisława Malinowskiego. Bierzemy udział w tym biegu już po raz kolejny. W ubiegłym roku bardzo nam się spodobało, ale w tym roku jest jeszcze lepiej. Wspaniała atmosfera, super kibice, na trasie dzieciaki, super biegacze.
Jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego biegu. Cel minimum został osiągnięty. Co prawda miało być poniżej 40 minut, ale jest poniżej 41 minut. Jestem bardzo zadowolony z biegu. Jest naprawdę fajnie. Polecam wszystkim ten bieg.
To mój drugi bieg. Jestem bardzo zadowolona. Pogoda nam dopisała i jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mogliśmy wziąć udział.
Ja w każdym razie dobiegłem i widziałem, że wielu moich znajomych dobiegło i wszyscy w dobrych humorach. Ja myślę, że bardzo pozytywnie.
Dzisiaj udało mi się dobiec na 211 miejscu. To był mój trzeci bieg Malinowskiego. Oceniam w miarę pozytywnie. Atmosfera zawsze jak na biegu bardzo udana. Polecam wszystkim biegaczom.
Udało się wygrać. Był problem z zawodnikiem z Maroka do końca. Siedział na plecach, cały dystans prowadziłem pod wiatr. Staram się trzymać formę przez cały rok. Za tydzień startuję w Silesia Maraton w Katowicach. Tam chcę obronić tytuł z zeszłego roku. Przy okazji chciałem uczcić pamięć Bronka Malinowskiego. Wczoraj były obchody jego niestety śmierci.